A po 2 dniach była Pascha i święto Przaśników. I arcykapłani oraz uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go podstępem pojmać i zabić. Mówili jednak tylko nie w święto, aby nie było rozruchów między ludem. A gdy on był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego, siedział przy stole, przyszła niewiasta, mająca alabastrowy słoik czystego olejku naradowego, bardzo kosztownego, stłukła alabastrowy słoik i wylała olejek na głowę jego. A niektórzy mówili z oburzeniem między sobą: na cóż ta strata olejku? Przecież można było ten olejek sprzedać drożej niż za 300 denarów i rozdać ubogim. I szemrali przeciwko niej. Ale Jezus rzekł: zostawcie ją. Czemu jej przykrość wyrządzacie? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Albowiem ubogich zawsze macie pośród siebie i gdy zechcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze mieć będziecie. Ona co mogła, to uczyniła, uprzedziła namaszczenie ciała mego na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę i o tym, co ona uczyniła. Zwróćmy uwagę, napisane jest w tych pierwszych wersach, że nadchodziło święto Paschy. Podczas tego święta bardzo duża ilość pielgrzymów przechodziła przez okolice Judei. I nie było to takie proste, aby znaleźć zakwaterowanie. Natomiast Pan Jezus, czytamy tutaj, był pewien dom, który był zawsze otwarty na Pana Jezusa. I to był dom, który znajdował się w Betanii. W tym domu było 4 mieszkańców. W Ewangelii Jana czytamy, że była to Maria, Marta i Łazarz. Natomiast w Ewangelii Marka i Mateusza ten dom jest nazwany domem Szymona Trędowatego. Kim jest Szymon Trędowaty? Co możemy przeczytać o nim w Ewangelii Łukasza, 7 rozdziale. Napisane jest, że był on faryzeuszem. Faryzeusz oznaczało święty i to był człowiek, który na podstawie zakonu, przykazań, on próbował osiągnąć świętość. Natomiast wiemy bardzo dobrze, jak to jest z ludźmi, którzy budują swoje życie na przykazaniach. Bardzo często potrafią być skrupulatni w wielu aspektach swojej duchowości czy życia duchowego. Natomiast często znajdują się też takie elementy ich życia, w których niestety kuleją i często brak tej konsekwencji. Pan Jezus, kiedy mówił na temat uczonych w piśmie i właśnie faryzeuszów, to mówił, że wszystkie uczynki pełnią, dlatego że chcą, aby ludzie ich widzieli. I dlatego też przypisywali sobie te tytuły właśnie świętych, aby ludzie widzieli właśnie tą ich pobożność. Natomiast czytamy, że pomimo tego, że był faryzeuszem, pomimo przekonania o tej właśnie swojej świętości, to był on osobą, która na pewnym etapie swojego życia doświadczyła trądu.
Więc to jego życie nie było takie czyste, nie było ono takie święte, dlatego że trąd jest symbolem grzechu, nieposłuszeństwa i też przekleństwa, jaki z tym się wiązał, czy przychodził na ludzi, którzy nie postępowali według Słowa Bożego. Oczywiście, kiedy spotkał się z osobą Pana Jezusa, to Pan odmienił los czy bieg jego życia. Natomiast też wiemy, jak to jest, Bóg przebacza nasze grzechy, ale ludzie są pamiętliwi. I dlatego czytamy właśnie, że ten pseudonim Szymona Trędowatego to zostało. Ludzie się czasami mogli podśmiewać, tak? Taki święty, ale zobaczmy, był osobą, która była właśnie trędowata. Drugą osobą, którą już wspomniałem, była właśnie Maria. Maria była osobą w tym domu, która zadbała o przyszłość materialną tej rodziny. Natomiast zrobiła to kosztem społeczności z Bogiem. Dlatego, że kiedy Pan Jezus znalazł się w tym domu, to czytamy w Ewangelii Łukasza, że Szymon w swoim sercu mówi, no gdyby ten był prorokiem, to wiedziałby, jaka jest ta kobieta, bo to grzesznica. I Szymon, kiedy patrzył na Marię, to widział ją jako osobę, która była niegodna tego, aby spędzać ten czas z Panem. Bardzo często tak jest pod zakonem, że ludzie, kiedy patrzą na swoje grzechy, to je pomniejszają, natomiast kiedy patrzą na innych, to stają się bardzo surowi. I właśnie tak było w przypadku Szymona. Natomiast czy Pan Jezus w taki sposób podchodził do Marii? Czy Pan Jezus podchodzi w taki sposób do kogokolwiek z nas? Przecież Pan po to przyszedł, aby nas wszystkich zbawić, aby nasze grzechy zostały odpuszczone. I kiedy <laughs> Maria znalazła się w tym pomieszczeniu, to Pan widział osobę, która wiedziała o tym, że poszła złą drogą, wiedziała, że jej życie było grzeszne, ale z drugiej strony ona szukała pomocy. Ona chciała, by jej życie zostało przemienione. I wiedziała, że jedyną osobą, która jest w stanie jej pomóc, była właśnie osoba Pana Jezusa. Dlatego w Ewangelii Łukasza czytamy, że Pan Jezus powiedział do niej: przebaczone, wiara twoja uzdrowiła cię. I ona, kiedy patrzyła na osobę Pana, to na pewno, przepraszam, kiedy patrzyła na siebie, to z pewnością nie była w stanie przebaczyć sobie swoich własnych grzechów. Bo tak często jest, kiedy poznajemy Słowo Boże. Pod wpływem Słowa Bożego jesteśmy w stanie ocenić siebie, ale już w sposób obiektywny. Dlatego, że widzimy, jak nas widzi Bóg. Ale pomimo tego, że nawet ona nie potrafiła przebaczyć sobie samej, to wierzyła w Boże miłosierdzie. I wierzyła, że to Boże miłosierdzie jest ponad jej wszystkie grzechy.
I pojawia się wtedy takie pytanie, no a to skąd ta wiara? Jak to było w życiu Marii, tak? W którym momencie ona się pojawiła? Czy jeśli chcemy iść za Panem, skąd się wiara bierze? I odpowiedź na to pytanie znajdujemy w 10 rozdziale Ewangelii Łukasza. Bo tam jest opisana jedna z wizyt Pana Jezusa w tym domu. I napisane jest, że kiedy Pan do tego domu wszedł, to Maria właśnie była tą osobą, która była u stóp Pana Jezusa. Ona słuchała Jego słowa. Ona stała przed Nim dlatego, że z pewnością zastanawiała się nad tym, co będzie z jej życiem wiecznym, co będzie, kiedy ona z tej ziemi zejdzie, kto jest w stanie jej pomóc. I wiedziała, że jedyna osoba, która jest w stanie dać nam odpowiedź na to pytanie, to jest właśnie Pan Jezus Chrystus. Natomiast Marta, która tam się znajdowała, ona była, w którymś momencie mówi do Pana Jezusa: Panie, no powiedz jej, żeby pomogła mi. Powiedz jej, żeby też coś tutaj zrobiła w tym domu. Natomiast Pan Jezus, kiedy usłyszał te słowa, to mówi: Marto, kłopoczesz się o wiele rzeczy, ale Maria dobrą cząstkę wybrała, która nie zostanie jej odjęta. I Pan Jezus, patrząc na nią, znowu widział osobę, dla której w tym momencie to, co było najważniejsze, to były jej problemy duchowe i widział osobę, która postawiła to na pierwszym miejscu. To nie znaczy, że Marii w ogóle nie interesowało to, co działo się w domu. Ale ona była na etapie, w którym było pewne przewartościowanie tych rzeczy doczesnych i dlatego też ta jej postawa, widzimy, że ona była inna od postawy, która była w życiu Marty. No ale dzieje się dziwna rzecz, bo chciała iść za Słowem Bożym. Nagle pojawia się Pan Jezus, ona zaczyna postępować według tego słowa, a przychodzi doświadczenie. Czytamy w Ewangelii Jana, że straciła swojego brata, straciła Łazarza, który zmarł. I na pewno w jej sercu towarzyszyły jej te pytania. No jak to jest? Idziemy za Bogiem, a nagle przychodzą takie przeciwności. Wcześniej żyła sobie w tym świecie, układała sobie to życie i nic złego się nie działo. A teraz dlaczego Pan na to pozwolił? I kiedy pojawił się tam Pan Jezus, to czytamy, że ona mówi do Niego: Panie, gdybyś tu był, nie zmarłby brat mój. Czyli kiedy najbardziej potrzebowała Pana, to jej się wydawało, że go zabrakło. Ale to jest takie pytanie, jak to jest? Jeśli ktoś idzie za Bogiem, jeśli zaczyna szukać Boga i nagle zaczynają towarzyszyć tobie przeciwności, co jest powodem tego? Z czego to wynika? I odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Co to za wiara, która nie jest poddawana żadnym próbom?
Jeśli ona zaczęła słuchać Słowa Bożego, jeśli Pan przemawiał do niej, to zwróćmy uwagę, że ona według tego słowa chciała postępować. Jeśli mamy wiarę, która nie jest poddawana żadnym próbom, to jest to tylko wiedza i nic więcej. Często kiedy rozmawiamy z ludźmi religijnymi i ktoś zadamy takie pytanie, czy wierzysz w Pana Jezusa? To mówią, no oczywiście, że wierzę w Pana Jezusa. On był Bogiem, On jest moim odkupicielem. Ale kiedy patrzymy na Słowo Boże, to słowo wiara może być również przetłumaczone jako ufność. I gdybyśmy zadali takie pytanie, czy to, że ktoś wie o tym, że Pan Jezus jest Bogiem albo jest Jego odkupicielem, czy to jest równoznaczne z tym, że ta osoba teraz ufa Panu Jezusowi we wszystkich aspektach swojego życia? Że ona patrzy na Niego jako na swoją ostoję. I bardzo często, niestety, ale tak nie jest. Dlatego w przypadku Marii zobaczmy, kiedy przychodzi doświadczenie, kiedy poddana jest próbie jej wiara, czy ufność, która powstała przez Słowo Boże, to Maria, ona nie obraża się na Pana Jezusa. Ona nie mówi, to wszystko jest bez sensu, po co mi ta wiara, myślałem, Panie Jezu, że Ty pobłogosławisz moje życie, że teraz będzie wszystko okej. Ale ona jest przedstawiona jako osoba, która potrafiła zaakceptować to, czego Bóg dokonywał w jej życiu i to, co się działo. Ona z pokorą to przyjęła. Jeśli to miało miejsce, to Bóg wie najlepiej, co powinno się dziać w jej życiu. I ona cały czas ufała Panu Jezusowi. Jeśli nasze serce, czy serce osoby, która idzie za Panem, jeśli ta gleba została przygotowana przez Boga i mamy właściwe nastawienie do osoby Pana Jezusa, to taka osoba teraz jest przygotowana do tego, aby ten Bóg mógł objawić się w jej życiu, aby ona mogła oglądać Bożą chwałę. I nie tylko ta osoba, ale bardzo często też ci ludzie, którzy są dookoła. Dlatego czytamy w Ewangelii Jana, że Pan Jezus powiedział, że Pan Jezus, kiedy przyszedł do Marii, to wzbudził z martwych Łazarza. Człowieka, który już był w stanie rozkładu przez 4 dni. Co ogląda, czy czego doświadcza Maria w tym momencie? Czego doświadcza w tym momencie, doświadczają ludzie, którzy są dookoła? Oni nie tylko stali przed prorokiem, ale oni stali przed swoim Bogiem. Przed tym, który był Panem życia, który był dawcą życia. I kiedy człowiek ogląda chwałę Bożą, to jest napisane, że my już nie pozostajemy tacy sami, ale zostajemy przemienieni przez tą chwałę. Co się dzieje w sercu Marii w tym momencie? Ona kiedy patrzy na swoje życie, to zdaje sobie sprawę, że ona już sobie tego życia nie wyobraża bez osoby Pana Jezusa. Największym darem i błogosławieństwem, jakie ją spotkało, to było to, że Pan Jezus stanął na drodze jej życia, że On wszedł do tego domu, że ten dom był otwarty na Jego osobę.
I teraz doświadczając tego, kiedy człowiek już poznaje tego żywego Boga, to zbliża się coraz bliżej do zbawienia. Ale potrzebny jest jeszcze jeden bardzo ważny element. I czytamy w 8 wersecie, że kiedy ona zbiła ten alabastrowy słoik, to Pan Jezus mówi, ona uczyniła to, uprzedziła namaszczenie ciała mego na pogrzeb. To, co Duch Święty objawił jej, kiedy otworzył jej serce, to pokazał jej, że ona już nie tylko stoi przed swoim Bogiem, ale ona stoi przed swoim Odkupicielem. Ona była w stanie zobaczyć, że ona stoi przed tym barankiem paschalnym, który zostanie złożony za jej grzechy. Po to, aby one zostały odpuszczone. Pomimo tego, jak wyglądała, pomimo tego, jakie życie prowadziła i teraz, będąc prowadzonym przez Boga, co ona miała zrobić? Albo co masz zrobić ty, kiedy Pan Bóg prowadzi cię, kiedy otwiera twoje serce, kiedy przechodzisz przez te etapy i nagle emocjonalnie wiążesz się ze swoim Panem, ze swoim Zbawicielem, który odsłania swoje oblicze przed tobą. I czytamy, że weszła do tego pomieszczenia, rozbiła alabastrowy słoik, który był bardzo kosztowny, stłukła go, wylała olejek na głowę, na stopy Pana Jezusa, zaczęła wcierać ten olejek swoimi włosami. Ona namaściła te stopy, które przyszły tam po to, aby ją zbawić. Kiedy <laughs> namaściła głowę Pana Jezusa, to zobaczmy, widzimy, tutaj mamy obraz pomazańca, czyli Chrystusa, tego, który przyszedł po to, aby nas zbawić. Arcykapłani nie chcieli tego zrobić. Władza nie chciała tego zrobić. Ale okazuje się, że pojawił się ktoś inny, kogo serce zostało otworzone właśnie po to, aby ona mogła uwielbić Boga. I w Ewangelii Jana czytamy, że w tym momencie to pomieszczenie, że miła woń wypełniła to pomieszczenie. Ale to nie była miła woń dla wszystkich. Bo zwróćmy uwagę, że czytamy poniżej, że wiele osób było oburzone z tego powodu. Ale na pewno to była miła woń dla Ojca. Kiedy On widział grzesznika, który przychodzi do jego syna, składa mu całe swoje życie. I tak jak jest napisane, bo On dał syna swojego, aby każdy, kto wierzy w niego, nie został potępiony, ale by mógł odziedziczyć żywot wieczny. I tak symbolicznie, kiedy zbiła ten słoik alabastrowy, to zwróćmy uwagę, ona składa całe swoje życie i pokazuje wszystkim, że ona już nie ma zamiaru budować w oparciu o rzeczy materialne.
Ale że lepiej jest zaufać Bogu, lepiej jest zaufać Panu Jezusowi. To jest ta skała, która jest w stanie sprawić, że ona będzie miała poczucie bezpieczeństwa w swoim życiu. Odnośnie przyszłości, odnośnie tego, co jest przed nią. Dalej, to jest Bóg, który przeprowadza nas przez śmierć. Więc już nie mówimy tylko o rzeczach doczesnych. Natomiast czytamy, że ludzie, którzy tam się znaleźli, w Ewangelii Jana jest wspomniane, że tak naprawdę to był Judasz, który stanął na ich czele, który wypowiedział się w tej kwestii pierwszy. Mówili, no na cóż strata olejku? Przecież można było ten olejek sprzedać drożej niż za 300 denarów i rozdać ubogim. I szemrali przeciwko niej. Czy można było sprzedać ten olejek za więcej niż 300 denarów? Oczywiście, że tak. Jakbyśmy przeliczyli to na nasze, to powiedzmy, że była to kwota, która wynosiła kilkadziesiąt tysięcy złotych. No i teraz wyobraźmy sobie, a gdyby ona to zrobiła? Gdyby sprzedała ten alabastrowy słoik i teraz rozdała te pieniądze wszystkim potrzebującym. Czy nie byłaby to droga tak naprawdę łatwiejsza? Nagle Maria dostałaby odznakę dobroczyńcy. Wszyscy by mówili, jaka to jest wspaniała osoba. Zobaczcie, jak Bóg ją prowadzi. Zobaczcie, jak tutaj Pan Jezus działa w jej życiu. Że ona teraz oddała wszystko i pomaga tym ludziom, którzy są dookoła. Czy ktokolwiek byłby w stanie powiedzieć coś negatywnego na temat osoby, która kilkadziesiąt tysięcy przeznaczyła po to, aby pomóc innym? I odpowiedź jest prosta, oczywiście, że nie. Ale to na czym polegał tutaj ten problem? Czym różni się ta pobożność, którą przedstawia nam Judasz, który staje na czele, a pobożność, która była w życiu Marii? Zwróćmy uwagę, że gdyby zrobiła to, o czym mówił Judasz, to ona byłaby tą osobą, która byłaby w centrum swojego życia, swojej pobożności, w centrum ludzi, którzy byli dookoła, a Pan Jezus tylko ciągnąłby się gdzieś tam z tyłu za nią. Natomiast w momencie, kiedy ona zbiła ten alabastrowy słoik, to ona stała się nikim w oczach tego świata, aby wszystkim stał się Chrystus. I zobaczmy, tak wielką cenę ponosi. Ale co idzie i pojawiają się takie głosy, nie? No, rozrzutna jest, przesadna w tej swojej postawie, trwoniąca. No ale zwróćmy uwagę, że dlaczego tak jest? Czasem człowiek, który szuka Boga i rzeczywiście chce postępować według Słowa Bożego, to może przeżywać takie momenty. Jak to jest, że wszyscy dookoła mnie krytykują? Jak to jest, że kiedy ja chcę iść za Panem, to pojawia się tak wiele negatywnej energii.
Czy ja idę dobrą drogą? Ale tutaj jest pokazane oczywiście, że idziesz dobrą drogą. Bo to jest droga prawdziwej pobożności. To jest droga krzyża. To jest droga, na której my zapominamy o sobie, składamy swoje życie po to, aby uwielbiony był Bóg. I aby pójść taką drogą, trzeba pokochać Pana Jezusa. Ta miłość musi powstać w naszym sercu. Oczywiście tą miłość wzbudza Duch Święty, bo nie jest to z nas. Przez Słowo Boże, którym zaczynamy się karmić. Przez modlitwę, kiedy przedkładamy Mu nasze codzienne sprawy. Ale jeśli ktoś nigdy nie kochał, to nie zrozumie tego, który kocha. Tego, który jest gotowy oddać wszystko, poświęcić się tej drugiej stronie. Dlatego właśnie tak było z tymi ludźmi, którzy byli pod zakonem. Oni kochali siebie. Oni stawiali w swoim centrum swoją osobę. Dlatego dla nich ta droga miłości za Panem Jezusem to jest religijny fanatyzm. Bo jak to jest, że ty teraz dajesz Bogu wszystko? Czy ty naprawdę nie przesadzasz? Ale zwróćmy uwagę, że co mogła powiedzieć Maria? Gdybyście tylko wiedzieli, ile dał mój Pan, abym była zbawiona, to nikt z was nie mówiłby tych słów i nie pojawiłyby się na waszych ustach. Ale przed tymi ludźmi to było zakryte. Oni tego jeszcze nie widzieli. Czytamy w Ewangelii, że Pan Jezus wielokrotnie mówił o tym, że On złoży swoje życie na krzyżu. Ale ci ludzie, oni mieli zasłonę, oni jeszcze budowali cały czas na sobie. I czytamy, że idąc tą drogą, zobaczmy, tak, wiąże się z tym cena, człowiek jest odrzucony, często może czuje się sam, ale to, co jest nagrodą, to, że Pan wstawia się za nią. I tak samo jest z nami. Może nie widzisz, czasami czujesz się samotny, ale z drugiej strony musisz pamiętać o tym, że Pan widzi wszystko. On nie stanął po stronie większości, ale stanął po stronie tej osoby. Stanął po stronie tego, co było w jej sercu <clears throat> w danej chwili. I wtedy pojawia się to pytanie, no to jak to jest? Jak to jest z tym pomaganiem ludziom? Jaka powinna być nasza postawa, kiedy patrzymy na tych potrzebujących dookoła nas? I zwróćmy uwagę, że Pan Jezus mówi, ubogich zawsze pośród siebie, ubogich zawsze macie pośród siebie, gdy zechcecie, możecie im dobrze czynić. Czyli Pan Jezus teraz nie mówi nikomu, że złą rzeczą jest pomagać innym. Ale jeśli chcemy pomagać innym i mamy możliwości ku temu, to pamiętaj, że musisz trzymać się Bożych zasad. A Boże zasady, które zostały nam przedstawione przez Pana Jezusa, Pan powiedział, że w Królestwie Bożym Niech, jeśli ktokolwiek komuś daje jałmużnę, to niech nie wie twoja prawica, co czyni twoja lewica. Nie trąbmy dookoła. Nie róbmy marketingu. Nie róbmy jakiegoś PR-u, który miałby być z tym związany. Zobaczmy, my nie opowiadamy Ewangelii socjalnej, do której mielibyśmy teraz przypisać Pana Jezusa. Dlaczego? Bo to jest duch tego świata. Ludzie często właśnie w oparciu o taką Ewangelię, w oparciu o dobroć, która jest w centrum ich życia, jednoczą się razem. I jest napisane, i oczywiście będą to robić dalej. Ten, kto stanie, przyjdzie taki czas, że pojawi się człowiek, który stanie na ich czele. Antychryst. I on będzie tą osobą, która też będzie troszczyć się o tych, którzy są dookoła. On nawet <laughs> upewni się, że ci ludzie będą mieli dochód gwarantowany, by im niczego nie brakowało. Ale zwróćmy uwagę, że kiedy przyszedł Pan Jezus, to On pokazuje nam coś innego. On przychodzi po to, aby nas zbawić. On pokazuje, że to, co jest przede wszystkim naszym problemem, to jest kwestia naszego stanu duchowego. I to powinno być na pierwszym miejscu. W Ewangelii Jana czytamy o Judaszu. Jan mówi nam taką wzmiankę, że a Judasz nie mówił tych słów dlatego, że on troszczył się o ubogich. Nie dlatego, że był dobrym człowiekiem, ale jest tam napisane dlatego, że był złodziejem i sprzeniewierzał pieniądze, które trafiały do tej sakwy. On zobaczył nagle dużą ilość pieniędzy, która niestety, ale jemu przeleciała obok nosa. I zwróćmy uwagę, czy tak często nie jest w tym świecie. Zobaczmy, Judasz był pierwszy, oczywiście, aby zarządzać czyimiś pieniędzmi, aby zarządzać tym, co Maria posiadała. Ale taki bardzo często jest ten świat. Zobaczmy, o tym mówił nam Pan Jezus. Ci, którzy są na czele narodów, nadużywają swojej władzy, ale oni też uchodzą za dobroczyńców. Ale dlaczego? Bo wyciągają pieniądze ze swoich własnych kieszeni, aby teraz wspierać wszystkich dookoła? Czy dlatego, że zależy im na tym, aby rozwiązać wszystkie problemy doczesne, które mają ludzie, którzy są dookoła? Nie, oni najpierw muszą tak jak zgromadzić czy zabrać te pieniądze innym, aby później jeszcze rozdać je dookoła, coś trafi do ich kieszeni i oczywiście też przy tym wszystkim jeszcze rozdając, będą mówili, to zrobiliśmy, tu pomogliśmy, tam pomogliśmy. Ale kiedy patrzymy na Słowo Boże, to zobaczmy, taki jest człowiek bez Chrystusa. I kiedy patrzymy właśnie na tą pobożność, która jest nam przedstawiona, to ona jest nam przedstawiona po to, abyśmy nie byli ludźmi, którzy są naiwni. Abyśmy dali komukolwiek nami manipulować.
odnosząc się do jakiejś pozornej dobroci, tak jak to próbował robić w tym momencie Judasz. Ale abyśmy posiadając Słowo Boże odróżniali, co jest dobre od tego, co jest złe i postępowali w taki sposób, w jaki to podoba się Panu Jezusowi. A zwróćmy uwagę, że Pan, kiedy to podsumowuje, to mówi nam w taki sposób: zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę i o tym, co ona uczyniła. Czyli Pan przyznaje się do stanowiska, które ona zajęła, do jej pobożności, mówi nam, że to jest świadectwo, które jest też godne naśladowania. I dlatego wypełniają się te słowa. Do dzisiaj opowiadamy o pobożności, która była w życiu Marii. Dlatego trzeba zadać sobie bardzo ważne pytanie, bo są dwie drogi, którymi możesz pójść. Pierwsza droga to jest droga Judasza. To jest droga oparta o ludzką dobroć. I w tej dobroci niestety, ale w centrum staje człowiek. Ale czy ty chcesz budować swój własny pomnik? I wiemy, jak to się też skończyło dla Judasza, który niestety, ale on nie rozumiał, czym była sprawiedliwość Boża. I nie był tą osobą, która będzie miała udział w Królestwie Bożym. Ale mamy też tą drugą drogę. Drogę, którą wskazała nam Maria. Drogę, w której ona potrafiła zapomnieć o sobie, kiedy zobaczyła Chrystusa, który był przed nią. I to jest droga wiary, to jest droga, która jest oparta o łaskę i o to, czego dokonał Pan. Jeśli chcesz iść tą drogą, to to, co jest przygotowane dla ciebie dzisiaj, to jest krzyż. Krzyż, na którym musisz umrzeć. Ale to, którą drogę masz wybrać, to jest to pytanie, na które musisz odpowiedzieć sobie sam. Każdy z nas, każdy, kto nie został zbawiony, niestety, ale stojąc przed Bogiem, stojąc przed Bożym Słowem, może mieć świadomość tego, że jest droga, którą wskazał nam Bóg i to jest droga, na której będziemy mogli być z Panem i to jest droga, na której Pan będzie mógł się do nas przyznać przed swoimi aniołami, kiedy wstaniemy w górze. Ale też jest ta droga niestety własnej sprawiedliwości, którą bardzo często ludzie wybierają. Ale tak naprawdę dlatego, że ona jest łatwiejsza. To jest droga, na której można zgubić się w tym tłumie. Człowiek nie odstaje w żaden sposób, więc tą drogą jest łatwiej podążać. Dlatego na koniec powiem tylko jeszcze jedną rzecz. Kiedy patrzymy na zbawienie, to mamy opisaną historię miłości. Naszego cudownego oblubieńca, który podbija serce oblubienicy. I szczęśliwy i błogosławiony jest ten, kto może dzisiaj upajać się tą miłością. Kto może słyszeć głos Pana Jezusa i oglądać Go w swoim życiu. Dlatego pobiegnijmy, ale pobiegnijmy razem za Panem.
I jeśli chcesz iść za Bogiem, to nie mów nam o twojej miłości do Pana Jezusa, bo nikt z nas nie chce tego słyszeć. Ale pokaż nam miłość, która jest w twoim sercu, tak jak zrobiła to Maria przez swoje złożone życie u stóp Pana Jezusa. Bo to jest droga, jaką wskazał nam sam Pan, a On jest naszym cudownym wzorcem. On nie mówił nam, ja was kocham, ale On zamknął swoje usta, poszedł na Golgotę i złożył swoje życie. W oczach tego świata stał się nikim. Abyśmy my mieli szeroko otwarte bramy do Królestwa Niebios. Dlatego niech Bóg w swojej łasce sprawi, aby i kolejne osoby mogły pójść tą drogą, która jest w stanie uwielbić naszego cudownego Pana i Zbawiciela. Amen.